Klucz to specjalizacja. Klient kupuje specjalistyczną wiedzę prawną i konkretne rozwiązanie swojego problemu. Właśnie to chce dać swojemu klientowi. Żeby usługa była wykonana na wysokim poziomie, musi zostać wykonana przez prawnika, który całe swoje zaangażowanie zawodowe koncentruje na tej właśnie dziedzinie prawa. Dziedziczenie i związane z tym podziały majątków to rozległy obszar specjalizacji. Taki prawnik specjalista musi znać się nie tylko na prawie nieruchomości, na kwestiach związanych z podziałami nieruchomości, kwestiach związanych z zasiedzeniem, z podatkami, z ustanawianiem służebności, z księgami wieczystymi, z zachowkiem i obroną przed zachowkiem, a czy też w końcu a na kwestiach związanych z podważaniem testamentu. W prawie spadkowym specjalizuje się już dwadzieścia lat. Średnio rocznie wpływa do nas około stu nowych spraw i stu nowych klientów właśnie z zakresu prawa spadkowego, dziedziczenia i podziałów majątku. Raz w tygodniu w naszym zespole prawa spadkowego urządzamy narady, podczas których dzielimy się doświadczeniami z prowadzonych spraw, negocjacji, wrażeniami z sal sądowych. Każdego dnia odbywamy burzę mózgów po to, żeby rozwiązywać trudne zagadnienia. I jeszcze jedno. Specjalizacja to ogromna radość. Być dobrym w czymś to wielka wewnętrzna satysfakcja. Dlatego nasz entuzjazm nie bierze się znikąd. Wynika on stąd, że robimy to, co lubimy, a lubimy to, bo jesteśmy w tym dobrzy. Adwokat Rafał Pirożek, Kancelaria Pirożek and Pirożek w Katowicach.